Ale to może ja się powinienem ogolić tego do wywiadu.
A ja to olewam.
Nie do niego. Ja to olewam.
A ja to olewam. Wisi.
Enrique wydaje mi się, że po jakimś czasie prób jest coraz bardziej zapluty i zgarbiony.
Chociaż chyba, że trafisz na kaszalota, nie?
No chyba, że...
No to i zakładasz reklamówkę na łeb i walisz, no i nie musisz patrzeć na jej gębę, nie?
Oczywiście nie chodzi do szkoły, olewa po prostu wszystko, ponieważ ma 150 innych pomysłów na spędzenie czasu. Postanawia uciec z domu, ponieważ ma już tego wszystkiego dość. Chce sam o sobie po prostu decydować.
Raz miałem kumpla, który próbował zwalić własnego psa. Tylko że ten kundel był tak wredny, że się nie dawał.
Praktycznie wszystkie jego problemy wywodzą się z domu. W domu jest zastraszony, stłamszony, jest ciągle pod presją dostania wpierdol od brata. Nigdy nie wie, skąd ten brat się pojawi, dlatego jest po prostu nerwowy. No.
Zacznij czas zabiję.
Zabiję kiedyś mojego brata.
A więcej wyskoku. Zabiję takiego brata. Takiego kurwa wyskoku, a jeszcze przemyślany plan.
To jest takie, kurwa, takie...
Zabiję.
Kurwa, zabiję kiedyś mojego brata.
Tak. Tak. Jestem tego pewien. Wiesz, bez kurwa.
Zabiję kiedyś mojego brata.
On po prostu, wiesz, kurwa, to jest no wrzód na twojej dupie, no. Pamiętaj o tym, nie wiem gdzie.
Aha. A nie wiem gdzie.
To jest moment lekkiego stresu, nie?
Nerwy zdenerwowane.
Moment jakiejś prawdy takiej, wiesz, przerażającej trochę, nie?
Między nim a mną matka rodziła inne dzieci, ale umierały od razu po urodzeniu. Mówi, że leżą gdzieś na Almudenie. Ale nie wiem gdzie. Mieszkanie dostał mój dziadek, który nie miał nogi, bo ją stracił na wojnie. Ale tak naprawdę to mu ją obcięto, bo muł ugryzł go w dupę i zrobiła mu się gangrena.
Ale może bez tego, tylko <laughs> i zrobiła mu się gangrena.
Gangrena, nie? Że czeka na reakcję. No, dobra.
Tak.
Ale tak naprawdę...
No poczekaj, bardziej, bo jak unosisz, jakby czoło marszczysz w górę, to ono się robi takie przeintelektualizowane. Niech on będzie taki, a tak naprawdę, no, taki
Aha, czyli taki kurwa cały czas.
Tak naprawdę...
bardziej zmarszczony, nie?
Dobra. Mieszkanie dostał mój dziadek, który nie miał nogi, bo ją stracił na wojnie. Ale tak naprawdę to mu ją obcięto, bo muł ugryzł go w dupę i mu się zrobiła gangrena.
Ciągle czymś musi się zająć, ciągle po prostu wszystko kontroluje, ciągle po prostu jest tak jakby stara się być z przodu.
O! Ta blizna?
Oho, oho, oho.
Ta blizna to przez niego. To on mnie tak urządził. Mój brat. 5 szwów mi założyli. Miałem kiedyś takiego kumpla, który strasznie, strasznie śmiesznie żuł gumę, bo on żuł gumę tak.
Ja on tak mówił, to kurwa ta guma tylko mu wędrowała, nie?
To nie jest złe, tylko to robi trochę większego pewniaczka, znaczy to nie robi takiego właśnie tego małego trochę takiego, który kurwa wybucha, tylko robi takiego już trochę większego figofadu, nie?
Lubi spotykać się z chłopakami, bo Jami imponuje mu taką pewnością siebie, taką stanowczością. Z kolei Angela lubi za to, że Angel jest kompletnie niegroźny. Angel jest zupełnym przeciwieństwem jego brata. Angel by, nie wiem, nie podniósł na niego ręki.
Żeby on był trochę nawet skrzywiony, wiesz, przez to kurwa, że go gdzieś tutaj, albo nawet tu troszeczkę, wiesz, żeby przynajmniej na początku czuć było, że on jest taki kurwa, próbuje się prostować, nie? Że coś go tam boli, nie? Że ten brat go kurwa okłada, że on jest kurwa właśnie poobijany jabłko.
Ha, Enrique, dziewczyny. Enrique to jest też taki, wydaje mi się, mocny, mocny w gębie, jeżeli chodzi o dziewczyny, że a on tu kurde, on tu wie, jak wszystko wygląda, wie, jak wszystko się robi. A jakby się już rozebrało, to <laughs> spaliłby buraka i pewnie spuścił się w gacie.
Super, wychodzi na to, że jesteśmy kurwa trzema ciotami.
Fajnie, kończymy na dzisiaj, dziękuję bardzo.